To tu, to tam, to diabeł z aniołem idą w tan, realizują chory plan. Czują się z tym dobrze! Para pa pa! Ra pa ra pa pa ra pa ra pa ra pa pa ra pa ra pa ra pa pa. Para pa pa! Ra pa ra pa pa ra pa ra pa ra pa pa ra pa ra pa pa. Chochoł tu szaleje, ale mi do śmiechu nie jest. Czuję się z tym podle, ach jakbym dostał w mordę. To tu, to tam, diabeł z aniołem idą w tan, realizują chory plan. Czują się z tym dobrze! Szczęścia dla młodej pary życzę. Wszystkiego dobrego. Farmelere zawsze dla was. Nie dajcie się oszukać, że jest inaczej. Farmelere, por favor.
Dzisiaj niedzielny dzień, znowu spotykamy się w Parku Miejskim. Dzisiaj już mniej imprezowo, a bardziej rodzinnie. To blok taki bardzo rodzinny. Występują nasze dzieci, dzieci z przedszkoli, ze szkół, z sekcji, które prowadzimy w Centrum Kultury. Jest mnóstwo dobrej zabawy, mnóstwo konkursów. Za chwilę będziemy się bawić kolorami, a w zasadzie brudzić kolorami, na co też serdecznie zapraszam. Bardzo się cieszę, że te Dni Pieszyc po raz kolejny nam się udały, po raz kolejny mieszkańcy dopisali i odpowiedzieli na nasze zaproszenie wspólnej zabawy po raz kolejny właśnie w Parku Miejskim. Jestem przekonana, bo wczoraj to usłyszałam od uczestników tego wydarzenia, że repertuar muzyczny był tak bardzo różnorodny, że każdy znalazł coś dla siebie, a ten, kto ostatecznie nie znalazł niczego na siebie, mógł dobrze pobawić się na dyskotece pod gwiazdami, chociaż wczoraj ona była bardziej pod chmurką niż pod gwiazdami, ale też cieszę się bardzo, że to miejsce ma tyle dobrej energii, że omijała nas ta zła energia, która wczoraj dookoła robiła spustoszenie, a nas delikatnie pokropiła kilkoma kroplami deszczu. Więc świetnie się bawimy. Bardzo się cieszę, że udało nam się to wydarzenie dla mieszkańców zorganizować. Dziękuję też swojej ekipie, swojemu zespołowi, bo to dzięki naszej wspólnej ciężkiej pracy udaje nam się tworzyć takie fajne eventy, fajne wydarzenia, z których korzystają nasi mieszkańcy. Dzisiaj bardzo, bardzo zabawowy dzień. Oczywiście nie brakuje atrakcji dla dzieci, jest wesołe miasteczko, ale tradycyjnie jak w Pieszycach i o czym zawsze będę przypominać, dzieci korzystają z darmowych atrakcji w postaci tych wszystkich dmuchańców i zjeżdżalców.
Dlatego że staramy się, aby każde dziecko, bez względu na zamożność kieszeni jego rodziców, mogło tu przyjść, mogło świętować, mogło się z nami bawić. Nie brakuje też różnego rodzaju konkursów. Mamy do rozlosowania między innymi elektryczną hulajnogę i mnóstwo innych ciekawych, ciekawych nagród, więc warto być w Pieszycach, warto się z nami bawić, warto razem z nami świętować, a świętowanie to było przede wszystkim bezpieczne, za co również bardzo, bardzo dziękuję wszystkim mieszkańcom i wszystkim naszym gościom.
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Let's live it up. I got my money. Let's spend it up.